Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych panien na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Kochani, na początku chciałam bardzo podziękować Wam za to, że jesteście, za Waszą obecność na kanale, za Wasze lajki, subskrypcje, wspaniałe komentarze. Serducho dla Was wysyłam nieustannie. <laughs> Jeżeli ktoś potrzebuje bardziej personalnego przekazu, zapraszam na sesje indywidualne tarota. Zapraszam również na sesje oczyszczania karmicznego i zabiegi reiki. Można się ze mną skontaktować poprzez adres e-mail tarot esme małpa o dwa kropka p l. Adres e-mail i wstępne informacje na temat czytań i innych sesji znajdziecie pod filmem w opisie. Ok. Przygotowałam dwie talie. Jest to Crystal Visions Tarot i kartę Radę będziemy ciągnęli z, z The Light Seers Tarot. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Ok, zobaczmy. Drogie panny, co dla Was na grudzień? Lecą karty, ale się nie odwracają, więc nie patrzymy. Spokojnie. Ta talia ma premierę, jeszcze nie, chyba nią nie robiłam żadnych czytań, więc zobaczymy, jak ona będzie tutaj dla panien, yy, jakie dawać potencjały i energię. Panny słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe. Jakie energie, jakie potencjały dla panien na, na ten miesiąc, na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Panny, grudzień dwa tysiące dwudziestego roku.
Główna energia, karta głupca. Co odchodzi? Dziesiątka denarów. Co przychodzi? Szóstka buław. Co będzie pomagać? Piątka denarów. Co może przeszkadzać? Dwójka denarów. Wpływy zewnętrzne. Karta świata. Wpływy ukryte. Wisielec. Oczekiwania lub obawy. Umiarkowanie i rezultat albo rada, kapłanka. No proszę. Z przełożenia szóstka denarów. Ok. Szóstka denarów jako karta y, tła czytania y, wskazuje tutaj na przepływ taki, na, na przepływ energetyczny. Y, tutaj jak widać y, te ptaszki zrywają dla niej y, owoce i wrzucają jej do koszyczka, czyli y, jest to y, taka karta, która związana jest właśnie z darami. Często też się mówi o tej karcie, że to jest y, karta związana z, no, z taką, z taką filantropią i z obdarowywaniem, ale to też musi iść tak jakby, no, mimo wszystko w obie strony. Ta równowaga musi być też zachowana. Czyli jeżeli czegoś ci brakuje, to wystawiaj rękę do świata, do wszechświata, żeby to dostać. A jeżeli czegoś masz więcej, podziel się z innymi. To też jest bardzo ważna tutaj informacja, że ten przepływ, prawda, musi być. Trzeba tylko pamiętać o jednej rzeczy, żeby dawać tam, gdzie naprawdę ktoś potrzebuje, żeby też, jak to się mówi, nie rzucać pereł przed, wie, przed wieprze. To jest takie, no, może nie jest to piękne określenie, ale bardzo obrazuje właśnie tą energetykę, że żeby wynagradzać tych, którzy tej nagrody są warci, którzy na nią zasługują. Główną kartą czytania jest karta głupca i ona tutaj bardzo wiele wnosi, bo mówi, że grudzień może być dla Was takim miesiącem wyzwań i takich wyzwań, którzy, które um, sami sobie postawicie. Więc jest to taki początek, rozpoczęcie jakiejś nowej drogi. Może niektórzy z Was idą do nowej pracy, może niektórzy rezygnują właśnie z jakiejś działalności i zaczynają zupełnie coś nowego. To może też być dla niektórych osób wejście w nowy związek. W każdym bądź razie wiąże się to, ten, ten, ten krok właśnie w nowe, wiąże, wiąże się też z zaufaniem, z zaufaniem do życia. I im człowiek jest bardziej w tym wszystkim no, taki zdecydowany na zmianę, zdecydowany na wejście w nowe, im bardziej zaufa życiu, tym lepiej dla niego.
To też jest ważne w tym wszystkim. W każdym razie jest to wejście na tak zwaną nową planszę i yy, wiąże się z, yy, po prostu z taką nową przygodą, z wejściem w nową przygodę. Być może wejściem w coś, co jeszcze nie wiecie, jak to będzie, ale to zaufanie musi do tego być. Co odchodzi do przeszłości? Mamy dziesiątkę denarów. Bardzo możliwe, że przy dziesiątce denarów akurat e, jako karta e, coś, co schodzi na dalszy plan, schodzi e, w przeszłość, czyli nie będzie już na topie. Dziesiątka denarów jest kartą rodziny. No, grudzień jest takim miesiącem rodzinnym jak najbardziej, bo to święta i tak dalej, ale y, może tak być, że ze względu na te nowości, które będą się działy, y, sprawy rodzinne odejdą, odejdą tak jakby na dalszy plan. To znaczy, no nie chodzi o to, że w ogóle ich nie będzie, tylko dla ciebie nie będą najważniejsze, droga panno. Po prostu ym, coś tutaj innego będzie się zaprzątać i ciekawą rzeczą jest to, że w karcie przyszłości pokazuje się szóstka buław. To jest karta zwycięstwa, karta osiągnięcia sukcesu, na który się zapracowało, na przykład wyeliminowało się rywali. Więc jest to też karta taka związana bardzo mocno z naszym ego. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, że tutaj, znaczy ta karta tutaj nie jest w negatywie. Ona jest tutaj właśnie jako karta osoby, która y, zrobiła wszystko, żeby dopiąć swego, ale też żeby odnieść właśnie sukces, żeby pokazać, jaka jest silna, jak bardzo jest zdolna, y, jak, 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 jak y, ważne było, żeby na nią postawić. Więc y, to jest bardzo dobra karta, jeśli chodzi o przyszłość. No i wróżę tutaj dla Was no, same dobre rzeczy, czyli osiągnięcie tego, czego, czego potrzebujecie. Być może nawet było tak, że już dosyć długo o to walczyliście. W połączeniu tutaj z drugą szóstką, z przełożenia, szóstką denarów, też mówi o tym, że to, to, czego będzie po, to, czego będziecie potrzebowali też od strony materialnej, też raz z tym, razem z tym idzie, więc z tym sukcesem. Więc, więc bardzo dobrze. No i teraz mamy kartę, która jest źle zazwyczaj widziana, bo to jest piątka denarów. Piątka denarów, która mówi o biedzie, o problemach, o, o braku. A skoro ona wyszła na pozycji, co pomaga, to jest y, Natychmiastowe zaprzestanie myślenia w kierunku tego, czego brak. Z, z, chodzi mi o to, dlaczego, w, jakim, w, jakiej, w jakiej kwestii to mówię. W momencie, gdy skupiamy się cały czas na braku, to wszechświat tak naprawdę zbliża nas do tego braku jeszcze bardziej. W momencie, gdy otwieramy się właśnie na sukces, gdy dajemy z siebie wszystko, gdy pokazujemy, jacy jesteśmy wspaniali, gdy jesteśmy wdzięczni, tutaj też jest właśnie ta wdzięczność, gdy jesteśmy wdzięczni za to, co dostajemy, chociażby na początku mogło to być małe jeszcze, bo jest początek drogi, prawda? To wdzięczność do wdzięczności tworzy tą chwałę właśnie. Także ważną rzeczą jest, żeby nie skupiać się na tym, co wzbudza wasze niezadowolenie, czy to właśnie jakieś braki finansowe, czy tutaj chodzi też o to, żeby nie narzekać, bo piątka denarów w negatywie, ona też oznacza takie narzekanie, że a, to u mnie, mi to zawsze, albo mi to nigdy. Absolutnie. I to będzie wam pomagało właśnie nie skupianie się na tym. To jest bardzo ważna rzecz. Co wam może przeszkadzać? Tutaj mamy dwójkę denarów. Dwójka denarów na tej pozycji, ona może tutaj przekazywać swoje takie cechy negatywne, czyli na przykład, że, że będziecie chcieli na przykład przeskoczyć jakieś etapy, zro- zrobić coś po łebkach. No ja wiem, że to nie jest, drogie panny, w waszym stylu, bo wiem, że jesteście dokładne i tak dalej, ale czasami są takie momenty, że ym, chcielibyśmy już, chcielibyśmy coś przyspieszyć, żeby ten efekt zobaczyć szybciej. Ym, to nie jest dobre, to nie jest dobra rzecz. To nie jest dobra rzecz. I też mam takie wrażenie, że tu e, jakieś takie e, spółki też, bo to jest dwójka, też mogą nie być, nie być za dobre. Czyli nie oglądanie się na innych, że ktoś zrobi coś dla was albo że, albo że wam pomoże. Raczej tutaj trzeba będzie działać solo. Takie mam wrażenie, bo głupiec w drogę idzie sam. Czasami tu na karcie jest pies, tutaj mamy motyle, ale, ale on jest sam. I on wyrusza w swoją własną podróż i sam musi się zatroszczyć o to, żeby też sam zwyciężył. To jest też, to jest też bardzo ważne. Na pozycji wpływów zewnętrznych mamy kartę świata. <clears throat> I to jest karta, która y, mówi o tym, że jak będziecie otwarci, jak będziecie szczerzy w tym postępowaniu, nie będziecie patrzyli, nie będziecie skupiali się na tych brakach, negatywach i nie będziecie narzekać, to wszechświat, tutaj zresztą pięknie pokazany jako ten glob, będzie wam dawał wszystko to, to czego będziecie potrzebowali. Czyli to te błogosławieństwa od wszechświata będą szły.
Ważną rzeczą też w tej karcie jest to, że w momencie, gdy wy tak jakby stawicie się do tego życia odważnie tutaj, bez, z takim zaufaniem do życia, to karta świata też daje taką energię nieograniczoności. To jest też taka energia bardzo, bardzo trwała. To jest ukończenie różnych działań też. To jest taki szczęśliwy splot wydarzeń i całościowe widzenie rzeczywistości, więc z zewnątrz ta energia będzie do was szła i będziecie mieli wsparcie po prostu od sił, od sił energetycznych. Po prostu cała energia będzie, będzie za wami wtedy, e, będzie wam służyć, będzie wam służyć po prostu. Wpływy ukryte. No i tutaj mamy kartę wisielca. Wasze ukryte wpływy to jest być może czasami zbytnie analizowanie. Takie odnoszę wrażenie tutaj, że takim waszym problemem troszeczkę może być to, że niektóre sprawy będziecie zbytnio analizować, a przez co tak jakby zamiast, zamiast wejść w to działanie intensywnie, to możecie zbyt długo czekać na to, żeby rozpocząć działanie, żeby zrobić ten pierwszy krok. Ta analiza, zwróćcie uwagę, czy w waszym życiu ten taki problem z, z analizowaniem wszystkiego, każdego kroku, zbytnio takiego skrupulatnego podejścia do tego, opóźnianie, też takie działania eskapistyczne, czyli właśnie takie ucieczkowe działania różnego rodzaju, czyli na przykład tu mam coś do zrobienia, ale jeszcze sobie siedzę, to jeszcze sobie coś zajrzę do laptopa na przykład, tutaj sobie pomaluję paznokcie, tu coś tam, nie? Czyli odciągam ten moment rozpoczęcia czegoś, chociaż wiem, że i tak, i tak muszę to zrobić. Więc zwróćcie uwagę, bo to może wam jako ten wpływ ukryty może wam przeszkadzać, właśnie tego typu działanie. A jeśli nie, nie macie tego typu rzeczy, to czasami w ukrytych wpływach pokazuje mi się też takie działanie z, z zewnątrz, to znaczy one wynika z waszej tak jakby karmy, ale może was zaskoczyć, może was zaskoczyć, bo to jest czasami karta niespodziewana, to, to czego się nie spodziewamy. Więc czasami tutaj też może się pokazać, tutaj akurat karta jest wisielca, więc jako niespodzianka może się pokazać coś, co opóź- znaczy może opóźniać jakieś wydarzenia, albo sytuacja będzie na tyle dla was nowa, że będziecie musieli znaleźć tak jakby nową wizję na to wszystko, jak to ma wyglądać i to może być zaskakujące. Ale myślę, że i tak, i tak, bo jednak przy karcie świata to i tak, i tak myślę, nie, nie będzie to trwało długo.
W, w każdym razie im, im bardziej optymistycznie będziecie patrzeć na swoje sprawy, tym lepiej to wszystko i szybciej, płynniej będzie szło. Karta umiarkowania jest na pozycji oczekiwań lub obaw. To, no, ja myślę, że oczywiście to jest bardziej karta związana z oczekiwaniami, że unormujecie swoje sprawy. Też to jest oczywiście karta zdrowia, karta złotego środka, karta spokoju. No i też to jest karta pewnego rodzaju powściągliwości, więc jak najbardziej tutaj ona może wskazywać na to, że wy chcecie, żeby wasze życie unormowało się. To jest też w pewnym sensie ta karta też daje taką potrzebę jakiejś takiej kontroli, że mam kontrolę nad swoim życiem, wszystko jest zaplanowane. No a tu idą nowe rzeczy. Energia idzie dosyć mocno, tutaj trzeba będzie zadziałać, więc no, ta karta umiarkowania jako wasze takie życzenie może tutaj wprowadzać pewien, pewien rodzaj takiej, takiego spokoju, no ale w momencie pojawienia się, bo główną kartą jest karta głupca i ona tutaj rozprasza tak naprawdę ten spokój. Znaczy rozprasza w tym sensie, że to jest taka karta ahoj przygodo, a tutaj jest siądź spokojnie, yy, zrób sobie masaż, znaczy idź na masaż na przykład, jeśli, jeśli można, bo nawet nie wiem, czy można teraz. W każdym razie yy, zrównoważ się, medytuj, bądź w kontakcie z naturą. Więc yy, jako, jako wasze oczekiwania, ona tutaj jest piękna, ona może, to może być waszym y, takim y, celem w pewnym sensie, y, ale dopiero, myślę, po zastosowaniu takich mocniejszych środków mimo wszystko. Bo jednak, żeby doszło do tego zwycięstwa, to trzeba się postarać. I ja tego nie widzę jako, żeby iść taką drogą środka po to. Tutaj trzeba się wysilić. Tutaj trzeba zrobić no, pewien rodzaj nawet takiej, no, takiej powiedzmy małej rewolucji, bo skoro zaczynamy tutaj od coś od początku, to potrzebna jest ta odwaga. Pewien rodzaj nawet takiej trochę, właśnie takiej trochę, trochę takiej brawury. To jest coś takiego właśnie ahoj przygodo, jedziemy, bawimy się.
Okej, no i w rezultacie, rezultat albo rada, mamy kartę kapłanki, najwyższej kapłanki. To jest karta, moim zdaniem to jest raczej rada niż rezultat, dlatego że w karcie przyszłości jest szóstka buław, a ona tutaj nie ma nic wspólnego z tą kapłanką. Raczej to jest taka rada, która mówi o tym, żeby poznawać siebie. Po prostu poznawaj siebie, szukaj technik różnego rodzaju, czy psychologicznych, czy właśnie rozwoju duchowego, czy rozwoju osobistego. Oczywiście to jest tak naprawdę jedna rzecz, to jest po prostu ewolucja. Zajrzyj w siebie głęboko. Poznaj to, co może dlatego też tutaj ten wisielec jest, że gdzieś tam na chwilę może będziecie potrzebowali tego, żeby sięgnąć głębiej i też wsłuchać się w swoją intuicję, bo to też jest ważna rzecz. Ta intuicja w tym miesiącu może być dla Was istotna, ale intuicja jest po to, żeby ta kontrolka się zapaliła i iść za tym po to, żeby zwyciężyć. To jest bardzo ważne. Myślę, że w tym miesiącu możecie bardzo wiele uzyskać, bardzo wiele dobrych rzeczy. To może być taki y, bardzo intensywny miesiąc, ale też taki, po którym pomyślicie, że y, już w styczniu możecie mieć takie, takie poczucie, jestem zupełnie jakimś innym człowiekiem. Jakaś taka, myślę, mam takie wrażenie, że jakiś taki rodzaj takiej przemiany może w was nastąpić, ale nie jest to przemiana taka w stylu na przykład tak jak przy karcie śmierci, na przykład, gdzie jest ta przemiana taka dosyć bolesna. Nie, właśnie tutaj widzę ją jako, tą przemianę jako radosną, jako radosne wejście w nowe wibracje i y, otwarcie się tutaj na świat, otwarcie się y, też tak jakby cały wszechświat pomagał na to, żeby, żeby wam się udało. To jest y, pięknie tutaj to pokazane. Zobaczymy, jaką macie dodatkową radę w talii The Light Seers Tarot. Jaka jest rada na grudzień dla panien, grudzień dwa tysiące dwudziestego roku? Pierwsza karta. Gwiazda. Zaufaj życiu.
Zaufaj życiu, droga panno. Wspaniała gwiazda, wspaniała gwiazda. Yy, totalna wodnikowa energia. Mówię wodnikowa, dlatego że w grudniu mamy tą koniunkcję wodnik, yy, nie, nie wodnika, tylko Jowisza z Saturnem przechodzą właśnie w energię wodnika i yy, to jest ten czas, gdzie wiele rzeczy naprawdę może się zmienić. Yy, ja mam takie wrażenie, że wy będziecie potrzebować tak jakby więcej tej wolności. Yy, może za bardzo gdzieś tam służyliście rodzinie i tak dalej, najbliższym. A tutaj taki jest takie podstawienie na siebie, takie właśnie teraz ja, niech spełniają się moje marzenia, chcę iść robić coś, coś, co naprawdę kocham. Już nie chcę dłużej jojczyć gdzieś tam, narzekać na życie, ale jak sprawy biorę w swoje ręce, to no drogie panny, wy wiecie, że jak się coś zabieracie i to po prostu ukończycie i jest to sukces, więc bardzo piękne czytanie macie. To jest ta nadzieja, to jest ta, to jest, to jest karta, tak mówi się o niej, że to jest spełniająca życzenia. Ona daje nadzieję i każe mieć nadzieję. Po prostu mówi, miej wiarę, a będzie ci dane. No. Kochani, piękne czytanie. Pozdrawiam serdecznie, drogie panny. Niech ta końcówka roku będzie dla Was wspaniała. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!